Pojedliśmy, pogadaliśmy, a teraz gwóźdź programu. Niespodzianka, chodź. <laughs> Chodź, Ninka. Chodź. Proszę, uwaga. Tada.
Szampan?
No jak? A co? Woda gazowana? Prawdziwy francuski.
Nie no, jestem pod wrażeniem.
Ja też. Wytrzymałeś ze mną pół roku.
Co ty mówisz?
<laughs> Ninuś, ja swoje wiem, no. Mam wady.
No ale każdy ma.
Jestem eleganckim, przystojnym facetem.
O, ogromną.
Z klasą. Ale nie mówmy o mnie. Porozmawiajmy lepiej o Wiktorze.
No właśnie. A twoje wady? Wymień chociaż jedną.
Czekaj. No zabij mnie, nie pamiętam.
Mój ty idealnym mężczyzną.
Aha, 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 aha. O tak. Nie, nie, zostaw, zostaw, zostaw. Mnie zaskoczył skubany, no.
Nie, no szkoda dywanu.
Tam szkoda, ja mu zazdroszczę. Właśnie łyknął 100 złotych. <laughs> Ale spokojnie, jeszcze 200 jest w butelce. Chodź, Ninuś, zostaw. Chodź. Siadaj. Proszę. Ninuś. Po prostu, za nas.
Jaki dobry.
Szampan czy korek? O matko.
Jaki korek.
No bo widzisz, ja chciałem kupić ten. Coś tam Igris to jest. Sprawdzona marka, a wszystko przez Romana. On mówi, nie, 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 nie. Kup francuski, prawdziwy. Jeszcze mówi 2003 rok, bo najlepszy.
Naprawdę jest świetny.
No tak, ale uważam, że ten. Korek w szampanie powinien być z plastiku, a nie jakiś drewniany. Wszystko przez Romana, mówię ci.
Och, nie będziemy teraz o nim rozmawiać, prawda?
No nie, no teraz nie. Czyścioszek jest w operze, więc mamy parę godzin, żeby... Spokojnie.
Spokojnie.
Nie spokojnie?
Jak pan może? Panie Wiktorze!
Pani doktor, jestem chory. Pani mi pomoże.
Pewnego dnia Roman został zwolniony z pełnienia obowiązków męża. A przecież tak lubił sprzątać i gotować. Teraz nie miał już dla kogo. Wiktor też rozstał się z żoną, chociaż z innych powodów. Chętnie wrócił do tego, co zawsze lubił najbardziej – sport i piękne kobiety. Roman i Wiktor. Dwóch mężczyzn, dwa światy. W imię męskiej przyjaźni Wiktor zgodził się przygarnąć Romana. Czy uda im się przetrwać pod jednym dachem? Faceci do wzięcia.
Co? Co? Pytam.
Co?
<laughs> Co ty tu robisz? Miałeś wrócić o 12:00.
Przepraszam, źle się czuję.
To jest nas dwóch.
Co się stało?
Drapie mnie w gardle.
<laughs> Jak ci przegryzę tętnicę szyjną, to cię przestanie drapać?
Powiedz, a...
Nie, no Ninuś, no.
Nie, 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 to wasz wieczór.
No.
No się nie przejmujcie, nic mi nie jest.
To po co wróciłeś?
Przepraszam, bardzo przepraszam, że ledwo doczołgałem się do domu, żeby sobie przepłukać gardło roztworem nadmanganianu.
A lepiej szałwią?
Tak?
Mhm.
A wiesz co, bo właściwie mnie nie drapie, tylko tak jakby swędzi.
Romek, Romek, Romek.
Znikam, znikam. To wasz wieczór, wasza okazja. Za chwilę zapomnicie, że w ogóle tu jestem.
No.
To są plamy po szampanie?
Romek?
Znikam! Nie przejmujcie się mną. To jest wasz wieczór, wasza okazja. Ja jakoś uśmierzę ból. <coughs> Będzie dobrze, nie przejmujcie się. <coughs> Pa!
Pa.
Pa! <laughs> Zobacz, zobacz. To się normalnie nie mieści w nigdzie się nie mieści.
No już. Uspokój się, napijmy się, proszę.
Za nas. Ninuś.
Cicho.
Cicho. Nie orientujesz się, ile grozi za utopienie człowieka w roztworze do płukania gardła?
Nie denerwuj się.
Ja się nie denerwuję, nie. Ja tylko po prostu rozważam wszystkie za i przeciw.
Pocałuj mnie. Jeszcze raz.
Całuję cię, Ninuś, cały czas. No, no.
Nie mogę znaleźć aspiryny.
No nie.
A co, masz gorączkę?
Nie wiem, cały płonę.
<gasps> Polać szampanem?
Jesteś cały gorący.
I swędzi mnie w gardle.
<laughs> Podrapać?
Macie jakiś termometr?
Ja nie wiem, ja temu panu tylko wynajmuję mieszkanie.
Jak mam to rozumieć?
Właśnie tak masz to rozumieć, że jak natychmiast nie wrócisz do swojego pokoju, to ja nie wiem co, stary, no.
Wiktor, nie denerwuj się. Roman naprawdę źle się czuje.
Przepraszam, no.
Przynieś jakiś termometr i dwie aspiryny, proszę.
Ja? Robię to tylko dla ciebie.
Dziękuję.
No, siadaj.
Oj, dziękuję. I to jest ta jego kolacja? Mrożona ryba i czerwone wino? Nina, czy ty wiesz, że to jest też nasza okazja?
Jak to?
Pół roku temu uratowałaś mi życie.
A! <laughs> Miałam wizyty domowe. A ty byłeś obłożnie chory. Ale wiesz co, Roman? Dzięki tobie poznałam Wiktora, mojego Wiktora.
Aspiryna, termometr, Ninuś.
Dziękuję.
Odkaziłeś termometr jałową gazą nasączoną spirytusem?
Nie, naplułem i wytarłem znoszonym podkoszulkiem.
No, wkładaj.
Sam sobie przetrę. Nie przejmujcie się mną. To jest wasz wieczór i chcę, żeby był wyjątkowy.
Już jest.
Bawcie się, kochanie, świętujcie. Mną się nie przejmujcie.
Pastylki.
A, zajrzyjcie jutro rano do mnie. W razie czego powiadomcie Grażynkę, wszystko zapisuję jej i dzieciom. Pa! Pa, pa.
Dlaczego? Za co, pytam? Jest tyle mieszkań w tym kraju, a on musiał się zagnieździć akurat tutaj.
Wiktor.
Tak, rozumiem. Na czym stanęliśmy? Czekaj. Siedzieliśmy na kanapie, piliśmy szampana. Chodź, Ninuś, chodź.
Nie, nie, wiesz co? Lepiej już będzie, jak sobie pójdę.
Ale kochanie, a dlaczego? Co?
Bo aż się trzęsiesz ze złości. Nie będę się całować z Furielą.
Ale... A widzisz? No i wszystko zepsuł.
Jeżeli ktokolwiek coś tutaj zepsuł, to właśnie ty.
Ja? To ty nie widziałaś, co on robił?
Co on robił? Nic nie robił, po prostu źle się poczuł, a to ty zacząłeś się wściekać.
No ale ja mam tak codziennie, ten facet mnie wykańcza. Rozumiesz, jak tasiemiec. On pożera moje końcówki nerwowe, tak.
Wiktor, chodź tutaj.
Ła!
A widzisz?
A! Ej!
A widzisz, jak jesteś spięty? Trochę więcej tolerancji.
No ale <laughs> nie zabiłem go. To jeszcze mało tolerancji?
Po prostu postaraj się traktować go po partnersku.
No.
Spróbuj wzbudzić w sobie pozytywne emocje.
A co? No i to miało mnie przekonać?
Nie. To miało być na dobranoc, a przekonać macie to.
Fałszywy alarm! Mam 36,5, jutro będę zdrowy.
Aż się zdziwisz!
Trochę więcej tolerancji.
Ale Ninuś, chodź poprzekonuj mnie jeszcze, no.
Dobranoc.
Dobranoc.
Pamiętaj, pozytywne emocje.
No jasne, no, ja, no.
Wiktor!
Czego sobie życzysz, Roman?
Czy mogę jutro pierwszy zająć łazienkę?
Absolutnie nie widzę żadnego problemu. Wiesz?
Dzięki, Wiktor. Mną się nie przejmujcie. Udanej rocznicy.
Dzięki.
Romek, mordo kochana, no. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Super.
Przepraszam za wczoraj, zepsułem wam wieczór.
Nie, naprawdę nic się nie stało.
A co ty robisz?
Śniadanko.
To bardzo miły gest z twojej strony, ale pozwól, ja zrobię, tak jak zwykle.
Nie! Nie, no co ty? Jak ja chorowałem, to ty się mną opiekowałeś.
Ale ja już nie jestem chory. Oczywiście nie licząc koszmaru, jakim są moje zatoki.
Sok ze świeżych pomarańczy sam wyciskałem.
Usunąłeś pestki?
No przecież.
Nie lubię pestek w soku z pomarańczy.
Wie.
Dziękuję.
Proszę.
Oj.
Co?
Pestka.
No co ty?
Mhm. Jeszcze jedna.
Ale to niemożliwe.
Mhm, mnóstwo pestek.
Matko, przepraszam, nie wiem, jak to się stało, ale naprawdę się starałem.
Doceniam. Wiem, że się starałeś.
No.
Zuch, zuch.
Dzięki.
Ale jak to mówią? Albo rób coś porządnie, albo nie rób wcale. Nie lubię pestek w soku z pomarańczy.
Tak, oczywiście, rozumiem. Ja nawet nie zamierzam z tym dyskutować, Romek.
Zuch, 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 zuch.
No. O. Jajeczka. Na miękko, tak jak lubisz.
Mam nadzieję, że bez pestek. <laughs> Żartowałem, żartowałem.
No.
Jestem pod wrażeniem, ugotowałeś jajko.
Daj spokój, no. Przecież to nic takiego.
Niech zgadnę, jak długo się gotowały? 2 minuty?
Dokładnie. Z zegarkiem w ręku.
A powinny 3.
Ale co to za różnica, 2, 3, no co?
Po 3 minutach możesz jajko jeść widelcem, a po 2 co najwyżej przez słomkę. Ale zuch, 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 zuch! Doceniam. Świeża?
Zuch, zuch, zuch. Ja ci dam zuch. Nie, nie, spokój. Spokój, pozytywne emocje.
Wiktor?
Co?
Czytałeś dzisiejszą gazetę to o czeskich kurach?
Ja jakoś przegapiłem, wiesz? Ja ci dam czeskie kury, no.
Karmią je jakąś specjalną mieszanką ziaren.
Dobrze, że nie pestkami z pomarańczy.
Potem one rosną i rosną do rozmiarów indyka.
A co mnie obchodzą jakieś czeskie kury?
Wiktor, wiesz co?
Nie!
Te jajka, które dzisiaj zrobiłeś, to chyba były indycze. Tak sobie żartuję. Co mówisz?
Śmieję się z twojego żartu, wiesz?
Tak tylko się droczę, wiesz.
<laughs> Ty, droczku jeden. Ty.
Tak wiesz, Wiktor. Dla jaj, wiesz, nie? Rozumiesz, nie gniewasz się.
Nie! I nie wódź nas na pokuszenie.
Pestki, pestki, pestki. Nie lubię pestek w soku z pomarańczy. Nie lubię. Ukażę cię kurą wielką jak indyk. Pestki, pestki, pestki. Sok, sok, sok. Pestki, pestki, pestki. Sok, sok, sok.
Cześć. Ty dobrze się czujesz?
Nie wiem, miałem straszny sen.
A. Znowu ten o kłakach spod kanapy?
Gorzej, ty mi się śniłeś.
Potraktuję to jako komplement. I co robiłem?
Wszedłeś do mojego pokoju i uderzyłeś mnie tępym przedmiotem w głowę.
Nieźle. Wolę jednak ten o kłakach, wiesz?
Ale to było takie rzeczywiste, że aż poszedłem do ciebie do pokoju sprawdzić, czy śpisz.
No stary, chyba sobie żartujesz. Ty byłeś w nocy w moim pokoju?
Najlepszy dowód, jak się bałem.
Bardzo ciekawe rzeczy opowiadasz. No ale śpieszę się do pracy. <laughs> Wiesz, co ci powiem na pocieszenie? Możesz sobie przyśnić dzisiaj, że to ty mnie walisz czymś w głowę. Cześć! A! Zdjąłem pościel, tak jak chciałeś.
Włożyłeś wszystko do poszewki od poduszki?
Nie, prześcieradło nie dało się złamać.
Proszę bardzo, to dowód.
Nie spałem, nie spałem. Czeskie góry giganty. Proszę pana, to jest czeskie, to sprawa dla MSZ.
Ale nie, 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 nie rozumie pan. On zwija tę gazetę i bije mnie nią po głowie.
No zatem mamy narzędzie zbrodni. Podejrzewa pan kogoś?
Mojego współlokatora Wiktora.
Dlaczego akurat jego?
A kto inny tu sypia?
Proszę pana, to już nie jest moja sprawa. Widział go pan naocznie?
Nie, ale poznałem po głosie.
Rozumiem. Znaczy coś mówił, tak?
Tak.
Skąd ta pewność?
No bo inaczej bym go nie poznał po głosie.
Aha, twierdzi, żeby nie poznał. Ja ostrzegam, że my to sprawdzimy.
Ale zaraz, a co ze mną? Nie zostanie pan na noc?
Niestety jestem żonaty.
Ale nie, ja myślałem, że zrobimy ten, jak to się nazywa? Kocioł.
<laughs> Proszę pana, taka akcja to wymaga odpowiedniego zaplecza.
Czyli?
Kablówkę pan ma?
I sernik?
No to mogę trochę posiedzieć. W sumie to mieliśmy taki przypadek jak pana.
Naprawdę?
Prezes dużego banku włamywał się do willi sąsiadów co noc i sikał im do zlewu.
I co mu zrobili?
Nic, okazało się, że robi to przez sen. Lunatyk. Jest jeszcze sernik?
Jest. Lunatyk? No to może Wiktor też. To co ja mam robić?
Najważniejsze, żeby nie budzić. Może być agresywny.
Bardziej niż teraz już raz mnie uderzył.
Powiem tak. Co innego gazeta, co innego taboret.
Rozumiem.
A serniczek jeszcze.
Jest w lodówce.
Mhm.
Ale przecież musi być jakiś sposób. Z drugiej strony może to był tylko jednorazowy incydent. Proszę pana, panie oficerze! Jest, jest, jest!
Stój! Nie ruszaj się, policja! Widzę cię! Stój!
Nie, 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 niech pan to schowa.
Stój!
Spokojnie.
Co się stało?
Był tu, uderzył mnie.
Rozpoznał go pan?
Tak!
Kto to?
Wiktor, mój współlokator.
No, od razu mi się nie podobał. Ma pan jakichś świadków?
Pana.
<laughs> Nie, proszę pana, ja nic nie widziałem. Trzeba było mnie zawołać.
Ale przecież pan sam mówił, że nie wolno ich budzić.
Dobra, przejmuję sprawę w swoje ręce. Szukamy niejakiego Wiktora. Halo!
Co jest, co jest? Co pan robi w mojej sypialni?
Pan jest z policji.
Moment. A co ten salon robi w mojej sypialni?
Przecież sam pan widział.
Widziałem mężczyznę w piżamie, a to nie jest karalne. Chociaż istnieje projekt ustawy, który przewiduje, że
Miał gazetę? Miał. Po co? Bo chciał mnie nią uderzyć.
to są poszlaki.
Poszlaki. To znaczy, jak ja bym leżał w kałuży krwi, a on by stał nade mną z zakrwawionym nożem, to też by były poszlaki?
No wie pan, że to ciekawe pytanie. Dobranoc.
Romek? Ty się nie śpisz?
Wody. Przynajmniej połknąłem tabletkę. Byle do rana, byle do rana, a potem się zobaczy.
Pestki, pestki, pestki. Sok, sok, sok. Romek, przepraszam cię, słyszy? Romek, posłuchaj. Nawet nie wiesz, jak strasznie mi głupio. Przepraszam.
Nie, nie, to nie twoja wina. To we mnie jest coś, co wzbudza podświadomą agresję.
Nie, no co ty, nie gadaj.
Jeszcze nigdy tego nikomu nie mówiłem.
No.
Ale moja żona, znaczy moja była żona Grażynka,
Grażynka.
też biła mnie po głowie gazetą.
Co ze mną jest nie tak?
No nie świruj, jest okej, no.
Coś we mnie jest takiego, co budzi agresję, coś, co się chce uderzyć, zabić. Jestem potworem.
Nie no, nie świruj, ty, ale proszę cię, tylko nie to. No nie masz się, no nie mogę patrzeć na starszego faceta, jak się marzę, rozumiesz, no. Proszę cię, słyszysz?
Tak bardzo chciałbym być normalny.
Nie, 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 ja zniosę wszystko, słyszysz? Zniosę wszystko. Twoje ataki hipochondrii to bieganie ze ściereczką, ale nie zniosę nigdy, powtarzam to po raz ostatni, twojego użalania się nad sobą. Tego nigdy. Dlatego proszę, zabieraj odkurzacz, walizkę, przyprawy, lekarstwa, już. Już. Proszę wyjść z mojego domu.
Wiktor, ja już wiem, czego mi ostatnio brakowało.
Czego?
Ty się w ogóle na mnie nie złościłeś.
No, no nie, bo obiecałem Ninie, że będę dla ciebie miły.
Tłumiona za dnia agresja wybucha ze zdwojoną siłą w nocy. Freud się kłania. To wszystko wina podświadomości.
Nie no, myślisz?
Zobaczysz, wszystko wróci do normy pod jednym warunkiem.
No. Jakim?
Bez względu na wszystko nie możesz być dla mnie miły.
No. No, co?
Chcesz coś mówić? Mów. Chcesz coś robić? Rób.
No wiesz, nie wiesz, czym ryzykujesz, ale okej.
Musimy być ze sobą szczerzy.
Musimy. To ja już mam dosyć tej rozmowy, idę do pracy.
A ja zjem śniadanie.
O, spoko.
Jajko i sok pomarańczowy, tak jak lubię.
No, na razie.
Tylko Wiktor!
No.
Pamiętaj, grunt to szczerość.
Jak? Jak sok?
Idealny.
Na razie. Co? Nie, spoko, to nie to, co myślisz.
No, mam nadzieję.
Dzisiaj się na ciebie wściekłem, więc nie powinienem chodzić przez sen, ale... Masz, walnij mnie na zapas.
No zapas?
Jakby przyszedł lać cię w nocy, to będziemy kwita.
No to jest jakieś niemądre.
Nie no, masz, wal.
No nie, no.
No wal, no.
No nie.
Wal.